Wypowiedź Radosława Siedleckiego, ósmego lipca dwa tysiące siedemnastego.
Czołem Wielkiej Polsce. Chciałem, szanowni was telewidzowie Telewizji Narodowej i moi fani, serdecznie pozdrowić. Obiecane pozdrowienia kieruję dla tych, którzy mnie wspierali, wspierają i, da, i nadal proszę o y, wspieranie y, tak skromnej osoby jak y, Radosław Siedlecki, nie umiejący kłamać.
Nie jest to zbiórka publiczna, to jest bardzo ważne. Jeżeli ktoś by chciał wesprzeć Radosława bezpośrednio, materialnie, to bardzo sugeruję zadzwonić do niego, przy tym materiale będzie telefon, zaznajomić się i wtedy nie będzie to zbiórka publiczna, tylko prywatne wspieranie się, do którego mamy prawo. Wrogowie Polski chcą nam zabronić zbiórek publicznych. I oficjalnie, jeżeli byśmy podali numer konta i powiedzieli, słuchajcie, Radosław Siedlecki jest porządnym człowiekiem, dawajcie mu pieniądze, to trafimy do więzienia. Tak jest.
Chyba że uzyskamy zgodę was polskiego Ministerstwa Sprawiedliwości.
Natomiast yy, oczywiście nie uzyskamy, nawet nie, o nie występujemy. Yy, natomiast jeżeli Państwo zwrócicie się bezpośrednio do Radosława, podacie mu rękę, umówicie się z nim bezpośrednio i mu coś dacie, to jest to wspieranie, jest to jak najbardziej legalne i do tego nie ma nic Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, ponieważ nie ma to charakteru zbiórki publicznej. Czołem Wielkiej Polsce!